Witam serdecznie wszystkich z S siedem.
Left lane wanted.
Zmierzam właśnie do Mistrzejowic, zobaczyć, co tam się dzieje. Troszkę mnie nie było i ciekaw jestem, czy wiadukt jest już w pełni połączony. Prawdopodobnie jeszcze troszeczkę zostało, ale to za chwileczkę zobaczymy. Zanim zaproszę Was na relację, to taka chwileczka wyjaśnienia. Ostatnio pojawiały się tam u mnie na kanale komentarze, że materiały, które są przeze mnie w ciągu tygodnia udostępniane, nie są najświeższe. I oczywiście tak jest, ze względu na to, że zazwyczaj wykonuję sesje, w których nagrywam bardzo dużo materiału. Ten materiał nie mieści się na jednym filmie i dlatego go dzielę. To jest jedna rzecz, żeby po prostu te filmy nie były zbyt długie. One są porcjowane dla Was i każdy film niesie z sobą jakieś tam nowe ujęcie tego, co było. Natomiast co do takich codziennych relacji na moim kanale, no niestety mój kanał utrzymuje się całkowicie z własnych środków. No, oczywiście z tego, co wy dla mnie robicie, czyli że oglądacie, komentujecie, to bardzo mi pomaga w rozwoju i tworzeniu tego, co tworzę. Widzę, że moje materiały wzbudzają ogólnie zainteresowanie. Niektórzy oczekują tych materiałów, inni po prostu z ciekawości zaglądają, zostają może na moim kanale. Bardzo za to wszystkim dziękuję, bo to jest niesamowicie ważne. Natomiast jeśli chodzi o takie codzienne relacje, to niestety nie jestem w stanie w tym momencie robić bardzo świeżych relacji, takich na zamówienie, gdyż wiadomo, wiąże się to z dużymi kosztami. Ja absolutnie od nikogo nie oczekuję wpłat, natomiast są one bardzo mile widziane. Powiedziałem i mówię, powtarzam to jeszcze raz, że mój kanał to przede wszystkim pasja, moja pasja, ale też dzielenie się z tą pasją ze wszystkimi, którzy no, widzą, że to, co robię, ma jakiś tam sens. Natomiast takie raportowanie codzienne czy na bieżąco, no niestety wiąże się już z dodatkowymi kosztami, które no, spowodowałyby, żebym już nie był w stanie tego kanału prowadzić. Zabrakłoby mi po prostu na niego środki, środków, tak po ludzku mówiąc. Dlatego no, przepraszam za ten długi taki wstęp mój do dzisiejszej relacji, ale musiałem się z tym podzielić. Pamiętajcie, staram się Udostępniać na bieżąco wszystko to, co mam, ale w ciągu tygodnia czy od czasu do czasu mogą się pojawić różnego rodzaju materiały, które, które są, no jak ktoś by powiedział, odgrzewaniem. No nie, staram się, żeby to nie było powtarzane, żeby to były jakieś nowe ujęcia i żeby ten materiał, który udało mi się dla Was zdobyć, no zaprezentować, bo przecież nie o to chodzi, żeby on leżał gdzieś tam u mnie na dysku. Dlatego no już kończę w tym momencie ten mój wielki, długi komentarz, wstęp i zapraszam serdecznie do oglądania, no przede wszystkim do wspierania kanału, do oglądania kanału, lajkowania, subowania, jak ktoś może, to wpłacania, wsparcie można, można tutaj udzielić w bardzo różnych sposobach, czy to, no widzicie, tutaj na moim kanale są wszystkie informacje, więc, więc łatwo tu można do tego dos-, dotrzeć. Jeśli ktoś chce, może, ma tak, takie życzenie, to zapraszam, ale przede wszystkim dziękuję bardzo wszystkim za to, że właśnie robicie to, co teraz robicie, czyli relacja z Mistrzejowic. Miłego oglądania.